Cześć, dostałem ostatnio do przetestowania projektor Blitzwolf B W V P dwanaście. Jest to budżetowy projektor i można go w tej chwili kupić za około pięćdziesiąt trzy euro w super promocji na stronie Banggood. Wysyłka z polskiego magazynu, więc szybko powinno dojść. Link do projektora wstawiam pod filmem. Teraz zrobię unboxing, mimo że już go wcześniej otwierałem i używałem, ale musiałem go poznać do filmu. A na koniec filmu przedstawię swoje spostrzeżenia odnośnie używania projektora. Tutaj możemy sobie podłączyć na przykład pendrive'a. Tutaj mamy gniazdo H D M I, możemy się po-, połączyć z komputerem. Gniazdo A V i słuchawkowe, tutaj możemy podłączyć zewnętrzne kolumny. Klapka zabezpieczająca obiektyw. Tutaj z boku regulujemy sobie ostrość. Obiektyw się wysuwa i wsuwa. Tutaj mamy zasilanie z gniazdka sieciowego. I tutaj z tyłu mamy regulację jakby płaszczyzny obrazu. Wtedy, gdy rzutnik nie będzie ustawiony prostopadle do ściany, tylko na przykład będzie pochylony w tą stronę lub w tą stronę. Tutaj mamy kilka fizycznych przycisków do obsługi projektora bez pilota, a tutaj mamy pilot do zdalnej obsługi projektora. Pilot zasilany jest dwoma małymi paluszkami. Tutaj jeszcze mamy gwint, dzięki któremu można zamontować projektor do statywu fotograficznego. Może być dowolny statyw fotograficzny, ja użyłem akurat takiego, jak tutaj widzicie. Polecam statyw fotograficzny, ponieważ bardzo ułatwia ustawienie projektora. W tej chwili podłączyłem projektor przez kabel H D M I do komputera. Projektor stoi około półtorej metra od ściany. Teraz zdublowałem monitory, czyli na jednym i drugim jest to samo. Można by je oczywiście podzielić i na, na jednym i drugim byłoby coś innego. Nie jest tu idealnie ciemno, ponieważ jest dzień. Jak będzie ciemno, obraz rzutnika będzie bardziej nasycony, będzie bardziej wyraźny. W tej chwili on jest jakieś metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt od ściany. I im bardziej go odsunę, tym obraz będzie większy. Pokażę Wam to na dole w pokoju. Tutaj jakiś mój filmik z nart, z YouTube'a. W projektorze jest zamontowany jeden głośnik. Pilotem można sterować głośność, ustawiony jest teraz na, na maksa. Ale dla lepszego dźwięku można podłączyć kolumny przez wejście na mini jack. Tym suwakiem można ustawić sobie, że, żeby obraz był prosty, żeby nie było takiego trapezu. O, teraz widać, jak to działa. O, mniej więcej tak będzie, będą pionowe linie i poziome. No i można też oglądać zdjęcia, tak jak w przypadku starych rzutników analogowych. Przejdziemy teraz na dół, pokażę Wam, jak rzutnik będzie działał z większej odległości, jak zwiększymy rozmiar ekranu. Właśnie odpalamy projektor. Stoi na statywie. To jest zwykły statyw fotograficzny. <laughs> No i wyświetlimy sobie obraz tutaj na ścianie, ale będziemy musieli ściągnąć obrazki.
Chcę cię pokazać na filmie.
To ściągamy. Dobrze.
Projektor można ustawić od ściany w odległości od półtora metra do pięciu metrów. Tutaj mam około cztery metry i wielkość obrazu według mnie jest wystarczająca. Producent podaje, że maksymalnie można osiągnąć sto siedemdziesiąt cali. Podświetlanie obrazu jest przez lampę L E D. Żywotność lampy jest przewidziana na czterdzieści tysięcy godzin. Jeśli chodzi o wydajność lampy, no to tutaj musi być dobrze zaciemniony pokój. No jeśli wpuścimy trochę światła albo zapalimy lampę, to obraz będzie wyblakły. Jeśli powiększamy obraz, no to też minimalnie rozdzielczość będzie spadać, ale gdy oglądamy z kilku metrów, to i tak według mnie raczej nie będzie to zauważalne. A obraz natywny w tym projektorze to osiemset razy czterysta osiemdziesiąt p. Z minusów jeszcze zauważyłem to, że na rogach trochę spada ostrość, ale jest to taka typowa wada optyczna wszystkich słabszych obiektywów. Właściwie oglądając film nie zwraca się na to uwagi, jedynie przeszkadza to wtedy, gdy na przykład w rogu pojawi się jakiś drobny napis, na przykład gdy wyświetlę jakiś folder i czasami nie umiem odczytać, co tam jest napisane. No ale jak wiadomo, jest to sprzęt budżetowy i nie ma co za tą cenę narzekać, bo też są plusy. I z plusów można wymienić na przykład fajne kolory, takie według mnie filmowe. Wbudowany głośnik daje wyraźny dźwięk. Intuicyjna obsługa, nawet nie trzeba używać instrukcji, chociaż jest dołączona, ale w języku angielskim. W menu można regulować wiele parametrów, na przykład kontrast, ostrość, balans bieli i tym podobne. Na plus zaliczyłbym jeszcze niewielki rozmiar i wagę. No i w domu można sobie stworzyć taki kinowy klimat. Dobrze się będzie oglądało mecze, jakieś widowiska sportowe, albo można puszczać teledyski na imprezach. W tym teście to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki za uwagę. Cześć!